Cały czas jesteśmy w Czarnogórze, na Czarnogórze, cały czas w tej pięknej krainie. Teraz akurat niektórych boli każdy krok, bo przesadzili nad morzem i przesadzili na plaży.
Boli mnie każdy krok.
Oczywiście nie ja, gdzie tam. Ale jesteśmy w Kotorze. Kotor to takie starożytne miasto. Ten, kto nie wie, może sobie wygooglać bardzo, bardzo, bardzo ładnie proszę. Tutaj mamy różnego typu pamiątki i gifty, ale ja wam coś zdradzę, ponieważ Kinga prosiła mnie, abym coś jej kupił. Gdzie zaglądasz? Żebym coś jej kupił. I mam to, mam to, mam, coś mam dla Kingi. Dla Marcina też mam. E, I teraz tak, zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Tu mamy kolejną porcję pamiątek e, Ekstra Klasa. W każdym bądź razie e, Kotor, e, zresztą chodźmy, zobaczymy, tutaj jest taka ładna bardzo tablica, która naprawdę opisuje dosłownie wszystko. E, tak wygląda, tak wyglądał Kotor paręset tysięcy lat temu. Tak nam mówił nas, nasz pan przewodnik, przewodnik.
Przewodnik, przewodnik.
Tak, a tam można obejrzeć to wszystko. A nie wiem, jakim cudem tam ludzie wchodzą, jakoś wchodzą. Niektórzy nie są w stanie, żeby dzisiaj wejść, a tam nasza wycieczka. Nasza wycieczka nam macha. Nasza wycieczka ma nas w duszy. Ich też boli każdy krok. <laughs> No, to ja dziękujemy, dziękujemy ślicznie, no i na pewno widzimy się ponownie. Jesteśmy w Budwie, tutaj mamy cudowny jacht, rejs Marysia, Marusia. I'm sorry, nie Marusia, nie Marysia. Eee, właśnie, jesteśmy w Budwie, w starożytnym mieście na Chorwacji. Koleżanka zgubiła buta. Nie na Chorwacji, tylko na, w Czarnogórze. Powiem tak, jest naprawdę przewielebnie. Całość, gdy zjeżdża się z góry, jest takim bardzo fajnym złączeniem kilku, kilku miast. No prawie jak Warszawa, prawie, ale dużo ładniejsze. E, tutaj mamy na przykład cudowny dzwonek lekcyjny. <laughs> A nie ukrywam, że na przykład wieczorem, no właśnie, co się stanie wieczorem? Dzisiaj dowiemy się już niedługo. No i oczywiście relacja, jak i fotorelacja na pewno znajdzie się na profilu Kinga i Straszny Dworak. A co się będzie działo, nie zdradzę. Proszę bardzo, Konstanta, kolejny jacht. I ja dziękuję. Słyszymy się i widzimy po raz kolejny już wkrótce właśnie tutaj na profilu Kingi i Strasznego Dworaka.
Kinga i Straszny Dworak.